Witam, witam. Dzisiaj bardzo słoneczny dzień. Mam akurat dzisiaj do szkoły nie szłam, ponieważ mam dzień wolny i byłem w Krośnie na Targowicy. I już kupiłem sobie parę kwiatów. Niestety w tym roku <laughs> będzie trochę biednie w tych doniczkach, ponieważ wszystko jest tak bardzo drogie, ale parę sobie kupiłem i na pewno będą ładnie ubogaca-, ubogacały <laughs> moje piękne, o, mój piękny ogródek, który będzie w doniczkach. Przede wszystkim takich podwieszanych. Bardzo źle zrobiłem, ponieważ miałem po takie sadzonki zrobione własne. I one by kwitły no bardzo późno, no ale by kwitły. Natomiast ja pomyślałam, że nie będę chować, zobaczymy, jaka będzie temperatura. No i omroziło mi po prostu. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jak widzicie, to już nie ma co ratować, to jest tragedia. Ziemię sobie przygotowałem troszeczkę, tutaj dam nowej, ale to tylko troszeczkę. Tutaj mam pelargonki, tak jak mówiłem, biednie trochę, ale tutaj już mam takie, takie i wreszcie wyszło słońce. Wczoraj też było ładnie. No i nawóz y, o wydłużonym czasie działania, ponieważ żeby nam nie spalił na początku tych, tych pelargonii. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co, to posadzę właśnie do tej doniczki. Na początku oczyszczam z tych pelargonii, które mi się omroziły, no i z nich już nic nie będzie. Więc musimy je wytegować z tej doniczki. I zruszam tą ziemię, bo tutaj był i nawóz, i wszystko, ta ziemia jest dobra. Więc ja tutaj nie będę nic tej ziemi sobie jakoś nie wiem, bo po prostu ta ziemia jest dobrej jakości. I ja nie mam co tej ziemi wywalać, czy co tej ziemi, nie wiem, gdzieś tam wymieniać, ponieważ hmm, to jest dobra ziemia, dopiero co hmm, pelargonki były. Ja te pelargonie sobie będę chować teraz i Wam też to polecam, jeśli sadzicie tak jak ja, bardzo szybko, bo, no, bo jest początek maja i jeszcze przymrozki jak mogą być naprawdę duże. Natomiast jak będziemy je chować, to możemy i sobie nawet i robić w kwietniu, ale jak będziemy chować, ponieważ ja nie chowam, nie chowałem, ale teraz będę już chować. Pierwsza to jest taka, to jest zwisająca, taka w miarę pełna i ja ją sobie tutaj wsadzę i tylko jedna do takiej doniczki.
Trochę biednie, no ale trudno. Musimy w tym roku tak sobie je sadzić po prostu pojedynczo, ponieważ nie ma na to funduszy. Tak to wygląda. Do tej ziemi. Ziemię używałem tą do pelargonii, już pewnie wzbogaconą nawozem, natomiast jeszcze użyłam nawóz długo działający. Ta ziemię nie wywalałem, tutaj był nawóz w tym długo działający. Zobaczcie, z takimi pelargoniami no to już nic nie będzie. Muszę to wziąć. I zobaczcie, to jest czysta ziemia. Ja ją sobie tylko letko tak zruszam i sobie przełożę trochę na chwilę, na chwilę. Zrobię, o, zrobimy tak. O. I wsadzimy tu jedną pelargonię, taką tą zwisającą, którą mam. Nawóz długodziałający wygląda tak. Mieszamy go z ziemią. Ja tak mniejszą garść pod roślinę. No i tak naprawdę to wystarczy już na bardzo długi czas, ponieważ ten nawóz będzie służył nam, nam przez pięć miesięcy, więc ze spokojem nie będzie trzeba ich podlewać z wodą, wodą po prostu rozmiesza-, rozmieszaną z nawozem. Musimy sobie o, wytegować z tej foliki. Nie zawsze te foliki są, ale przy takich zwisających, które zobaczcie jak się kołyszą, lepiej te foliki mieć. Musimy lekko tak zruszyć, wyciągając z doniczki. No i wkładamy do, do tej doniczki, czyli będziemy sadzić tą roślinę. Przygotowujemy ziemię właśnie z tym nawozem. No i teraz przykrywając tak ładnie i uklepując przy tej roślinie, żeby ona dobrze nam rosła. Mam nadzieję, że nie jest za cicho. Że nie mówi za cicho. I ten nawóz z do pelargonii już na pewno jest tam wzbogacony w jakiś nawóz, więc tak naprawdę jak nie używacie tego długo działającego nawozu, to na początku też myślę, że nie będzie trzeba przez jakiś tam czas nawozić. No ale później już będzie trzeba nawozić tak systematycznie. Jakiś patyk się wtygował. O, musimy to dobrze zrobić teraz. No i mamy gotową pelargonię. Teraz będziemy sadzić półpełne pelargonie. Jeżeli nie macie czasu na podlewanie pelargonii, ponieważ musicie wiedzieć, że akurat W lecie jest bardzo ciepło, no i te doniczki będą szybko przesychać, no więc będzie trzeba tak naprawdę nawet i parę razy podlać, na przykład dwa razy podlać w dniu. Jeśli nie macie tyle czasu, to użyjcie hydrożelu. I niestety filmik pewnie się nie pojawi z hydrożelem, bo po prostu go nie używam, jeszcze go nigdy nie miałem, ale może kiedyś dla Was go przetestuję. Jeszcze jedna sprawa taka dla Was. Pamiętajcie, jaką doniczkę trzeba wybrać. Jeśli wybierzecie taką czarną doniczkę, to musicie wiedzieć, że te rośliny mogą się przypalać. Korzenie tych roślin mogą już tam po prostu nie wytrzymywać. Więc należy wybrać e, te najjaśniejsze. Te białe są nawet najlepsze. No ja tutaj mam e, brązową, niestety ona też się bardzo nagrzewa. Natomiast nie jest to takie mocne nagrzewanie jak przy tych czarnych doniczkach, więc warto o tym pamiętać. I warto te czarne doniczki poustawiać jakimiś innymi roślinami, albo gdy macie jakieś zwisające rośliny, nie mówię to specjalnie o pelargoniach, mówię o jakichś innych też roślinach, no to one, żeby warto, żeby one zakrywały te doniczki, żeby to słońce nie dostawało się w doniczki, ponieważ jak wiemy, czarny przyciąga słońce. Identycznie sadzimy kolejne pelargonie. Pamiętajcie, żeby podlać dokładnie te rośliny. Jeśli używacie tego nawozu, to już nie mieszajcie z wodą jakiegoś tam innego nawozu, bo nie potrzeba po prostu. Teraz tylko zwyczajnie podlać. No i mamy gotowe pelargonie. Mamy gotowe pelargonie. E, chyba nie będę Wam pokazywać, jak będę sadzić kolejne, kolejne pelargonie. W tym roku postawiłem na pelargonie. W tamtym roku miałem surfinie, e, surfinie i naprawdę były bardzo ładne. Natomiast nie rosły mi tak e, i postanowiłem, że w tym roku sprawdzę, jak będą rosły mi pelargonie. To już w, dzisiejszy, w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Pa!